Witam. Ten film powstał w następstwie pytań zadawanych przez niektórych z Was, a dotyczących treści w temacie wyszukiwanie wzorca w tekście znajdującym się w podręczniku do informatyki. Dlatego w tym filmie chciałbym m.in. powiedzieć coś na temat tworzenia tablic, na temat konkatenacji, czyli łączenia ciągu znaków. Też wspomnę o inkrementacji, żeby się Wam te dwa pojęcia nie myliły. No i może jeszcze coś, jeśli starczy czasu, o długości napisu czy o zliczaniu znaków w tekście sobie powiemy. Ja tutaj przygotowałem takie środowisko offline'owe do pisania programu. Wy możecie jak najbardziej pisać jeszcze w tej wersji online'owej, którą Wam kiedyś proponowałem, czyli online GDB. A zaczniemy sobie w tym momencie od deklaracji tablicy jakichś tam liczb. Powiedzmy, niech będą 4 liczby. Zauważcie, że tablicę deklarujemy troszeczkę inaczej, ponieważ ona jeszcze powinna posiadać rozmiar. No i jeśli byśmy chcieli od razu coś włożyć do tej tablicy, to możemy sobie to zrobić w ten sposób. Czyli zauważcie, kolejne elementy tablicy są oddzielone od siebie przecinkami. No ale już troszeczkę trudniejsze będzie ich wygenerowanie tych elementów tablicy na ekran, ponieważ tutaj musimy zastosować instrukcję warunkową for. I teraz dla inta, dla, przepraszam, i, które jest liczbą całkowitą od 0 do i mniejsze od 4, będziemy zwiększać to i o 1. I zauważcie, tutaj właśnie mamy taką inkrementację, czyli zwiększanie wartości argumentu o 1. Natomiast dlaczego to tak wygląda tutaj w środku? W programowaniu jest troszeczkę inaczej niż wy jesteście przyzwyczajeni, czyli do liczenia na przykład od 1, w programowaniu jest od 0. No więc jeśli mamy 4 liczby, to one będą kolejno na pozycjach 0, 1, 2, 3, czyli od 0 do mniejszej liczby niż 4, czyli do 3. No i my tutaj musimy teraz wpisać jakieś ciało tej instrukcji, czyli chcemy, żeby to się wygenerowało na ekranie. No i my wybierzemy sobie element z tablicy figures, o, w ten sposób, i który ity element, czyli niech to będzie w ten sposób. Dajmy sobie tu jeszcze na przykład No, niech będzie znak końca linii. Wtedy będziecie widzieć to lepiej, jak to wygląda. Zapomniałem tutaj, aha, jest jeszcze jeden niepotrzebny nawias, widocznie gdzieś tam wcześniej go zrobiłem przez nieuwagę i zobaczcie, teraz są już po uruchomieniu i skompilowaniu tego programu mamy te kolejne liczby wygenerowane na ekranie. No możemy zrobić tak samo dla tablicy znaków, z tym, że no będziemy ją deklarować jako char. No i teraz sign, załóżmy, też musimy tutaj pamiętać, że gdybyśmy chcieli zapisać w tablicy słowo Ala, załóżmy takie imię, to my musimy dać powiedzmy więcej o jeden element do tablicy i ten jeden element to będzie, słuchajcie, już wam powiem, to będzie miejsce, które jest zarezerwowane dla znacznika końca łańcucha, czyli my tutaj musimy sobie wpisać coś takiego. Oczywiście znaki będziemy umieszczać w apostrofach, no i też je będziemy rozdzielać przecinkami, czyli gdybyśmy to chcieli to słowo ala wpisać, o ja tutaj zapomniałem apostrofie, właśnie to zrobimy to w ten sposób i na końcu, tak jak powiedziałem, to miejsce zarezerwowane dla znacznika końca łańcucha, ten znacznik wygląda w taki sposób. I teraz my możemy, oczywiście tutaj jeszcze średnik, my możemy sobie przekopiować tę instrukcję warunkową. Zamiast skopiować to skasowałem i w tym momencie moglibyśmy to, może już bez tego endl, zobaczmy, jakby to wyszło. 3, 5, 18, a widzicie, ja tutaj zrobiłem taką rzecz, że nie zmieniłem jeszcze tablicy, nazwy tablicy i on ją cały czas trzyma, a przecież my tu powinniśmy mieć sign. Zauważcie, jak tutaj dużo rzeczy jest i teraz istotnych. I teraz tutaj już nam to dobrze wyświetla. Moglibyśmy sobie też na przykład zaczytać taką bibliotekę, która nazywa się C-string.
I dzięki tej bibliotece zamiast na przykład zastanawiać się, jaka jest długość tej tablicy, moglibyśmy sobie wpisać taką funkcję strlen od sign i to oznacza coś mniej więcej takiego jak długość, length, string, czyli ciągu znaków. I zauważcie, że tak naprawdę efekt będzie zupełnie taki sam. No i jeszcze szybciutko, gdybym ja chciał teraz na przykład drugą literę tego ciągu znaków, to bym musiał zrobić sign od 1. Tutaj zauważcie od 1, nie od 2, tylko od 1, ponieważ tak jak Wam mówiłem, liczymy, jeszcze tutaj zapomniałem, żeby to wygenerować na ekranie, czyli cout i w tym momencie mamy coś takiego. Ja bym tu jeszcze dał znak końca linii, żeby to było oddzielone. Sprawdźmy jeszcze raz i widzicie, drugi znak w tablicy to jest L, chociaż my tu opiszemy go jako sign 1. Gdybyśmy chcieli pierwszy znak, to musielibyśmy tu jeszcze wprowadzić coś takiego. I skompilujmy to. Zobaczcie, A, L, czyli w tym momencie jest dobrze. Teraz coś może na temat konkatenacji, czyli to możemy sobie teraz przenieść w komentarz, żeby nam to nie przeszkadzało i może zrobimy coś takiego. Wpiszemy sobie, zdeklarujemy sobie jakiegoś stringa. Niech to będzie wlazł. Następnie drugiego, to niech będzie string, już chwileczkę, string, powiedzmy wyraz, czyli word 1, o w ten sposób. Teraz zróbmy sobie, skopiujmy, najlepiej będzie nam prościej, 2, 3, 4. Oczywiście chciałem słowa takiej piosenki, kotek na płotek. O, w ten sposób. No i gdybyśmy mieli tak zdeklarowane zmienne, no to możemy je ze sobą połączyć. Gdybym ja tu jeszcze wpisał, na samym początku zdeklarował string sentence, o, w ten sposób, to ja mogę je połączyć, stosując zwykły znak plusa, czyli teraz sentence Równa się i mogę zrobić tak, words 1 plus word 2 plus word 3 i plus word 4. No gdybym tak zrobił, to nie uzyskałbym żadnych odstępów pomiędzy tymi wyrazami, więc ja tu jeszcze proponuję wstawić coś takiego, czyli to będzie odstęp, tutaj to samo, w ten sposób i tutaj to samo, w ten sposób. Teraz to powinno wyglądać lepiej, tylko żebyśmy to mogli widzieć, to oczywiście musimy to wygenerować na ekran. Co chcemy wygenerować? No sentence, czyli nasze zdanie. No i sprawdźmy, jakby to wyglądało. Wlazł kotek na płotek, czyli jest już dobrze wygenerowane. To jest konkatenacja, czyli dodawanie ciągu znaków. Najpierw deklarujemy poszczególne elementy, w tym wypadku są to wyrazy, a potem je do siebie dodajemy. Dodajemy też na przykład pusty znak określony w cudzysłowie. Gdybym chciał określić długość wszystkich znaków po tej konkatenacji, no to zróbmy sobie coś takiego i wpiszmy na przykład sentence, kropka i damy metodę size. Oczywiście musimy pamiętać o średniku. Ja bym tu jeszcze w odpowiednim miejscu dał znak końca strony. Sprawdźmy to. I wyszło nam, że ten ciąg znaków ma 21. I teraz, gdybym chciał jeszcze zliczyć na przykład wszystkie literki A w tym zdaniu, to ja muszę zastosować instrukcję for. No i znowu int i, następnie i mniejsze od, no, muszę napisać sentence size i tutaj jeszcze i plus plus, tutaj to jest niepotrzebne, i plus plus, czyli inkrementacja. I w ciele będziemy musieć napisać jeszcze jedną instrukcję warunkową if sentence od i Równa się. Wiemy, że w programowaniu równa się znak równości to jest dwa znaki równa się. No i teraz to A. I my wystarczy, że tutaj wpiszemy sobie A++ i na samym końcu chcielibyśmy jeszcze to wygenerować, czyli zróbmy sobie coś takiego. There is. No teraz musimy zrobić ile, czyli A, tak, signs, czyli in the sentence. O, w ten sposób. Tutaj jeszcze zapomniałem równego 0. Tu byśmy mogli, chociaż to nie jest takie konieczne, ale wstawić ten znak klamrowy, żeby to było bardziej czytelne. I teraz sprawdźmy, czy to działa. No i mamy komunikat, że A nie jest zdeklarowane, to my sobie to szybko jeszcze zdeklarujmy. Int A. No i teraz możemy to sprawdzić. Też nie działa, bo tutaj nie mamy średnika. Tak to jest, jak się człowiek spieszy. I jeszcze jedna rzecz. No tu jesteśmy przecież już poza tą funkcją, czyli ta deklaracja musi być Ctrl X przed nią. I jeszcze możemy ją tutaj zrobić jako 1, no bo będziemy liczyć w tym wypadku od jedynki. I teraz sprawdzamy. Zapomnieliśmy średnika tutaj na końcu, no to dajemy i jeszcze raz kompilujemy. Troszkę tutaj tych błędów było, ale już widać, że jest there is three signs in the sentence. Moglibyśmy jeszcze to rozdzielić, żeby to było ładniej. Sprawdźmy. No i muszę kończyć. Teraz już jest dobrze. Do zobaczenia do następnego filmu.